Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o czymś takim jak o stokrotce. Kiedyś nawet były piosenki, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Szanowni Państwo, co to jest ta stokrotka? Wygląda niepozornie, jak widzicie, ale jest to niesamowita żmija. Leczy tak wiele chorób, że nawet sobie sprawy z tego nie zdajecie. Otóż muszę Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Stokrotka była znana od XXX czasu. Mnie nie było, Was nie było, nikogo praktycznie nie było. Dlaczego nazywamy to stokrotką? Otóż dlatego, że ona stokroci, czyli tak, jak jest wieczór, ona się zamyka, a jak jest dzień, ona się po prostu otwiera. I teraz co leczy ta stokrotka? Ta stokrotka, tutaj wyrwałem gdzieś, zacznę od listków. Szanowni Państwo, to są listki stokrotki. Co te listki leczą? Przede wszystkim to jest zarąbista ilość witaminy C plus soli mineralnych. I co te stokrotki jeszcze robią? Te listki. Te listki przede wszystkim idealnie czyszczą krew. One tak wyczyszczą krew lepiej niż przykładowo pokrzywa. Co jeszcze ta stokrotka robi? Otóż zapalenie jelit jak mamy biegunkę, zrobimy sobie napar. On po prostu poprawia idealnie trawienie. Co jeszcze leczy ta stokrotka? Ta stokrotka leczy przede wszystkim też pęcherz, nerki. Co robi jeszcze ta stokrotka, ten listek? Przede wszystkim drogi oddechowe, gardło, przeziębienia, katar. Jeżeli chcemy wrócić do zdrowia, to musimy tego jeść, pić jak najwięcej. To ma smak, stokrotka ma taki smak orzechowy. Ja zjem ją na koniec filmu, ale teraz nie chciałbym, bo mógłbym się zakrztusić. Szanowni Państwo, jeżeli zrobimy z tego napar, będziemy mogli wyleczyć różnego rodzaju siniaki, obrzęki. Musimy robić okłady. Czyli co? Nazrywamy tych stokrotek do garnka emaliowanego, nie aluminiowego. Zalewamy to zimną wodą, doprowadzamy do wrzenia, bierzemy takie przymoczki, gaziki i przykładamy na różnego rodzaju siniaki, obrzęki, tak zwane okłady robimy. O kobietach nie wspomnę, bo kobiety to mogą sobie robić różnego rodzaju maseczki, nie maseczki, mogą maści z tego produkować. Oczywiście dodadzą tam troszeczkę otrębów czy czegoś i już maseczki na buzie mogą sobie robić. Także, szanowni Państwo, polska stokrotka. Ktoś mi zarzuca, że nie mówię polska, no to teraz będę mówił. Polska stokrotka jest znana od x czasu. Leczy praktycznie wszystko. I ja myślę, że stokrotka polska winna być na honorowym miejscu jako minimalna, malutka, ale jakżeż potężny lek. Proszę zobaczyć, sama w swojej prostocie jest piękna. Natomiast jeżeli chodzi już o środki przeciwdziałania chorobom, są idealne. Dziękuję bardzo.